O, i o to chodziło. Jako tako udało już mi się przebić przez uklejkę. I chyba połapiemy płoteczek. A tak w ogóle witam Was serdecznie. Dzisiaj trochę mniej aktywna forma odpoczynku. Jest przepiękna pogoda. Także wybrałem się na rybki. Posiedzimy, pogrzejemy dupkę w słonku. Zobaczymy. Cały czas to zobaczymy, zobaczymy. A może usłyszymy. Nie wiem, tak bez sensu. Wszyscy mówią, zobaczymy. A my może usłyszymy, co będzie dzisiaj brało. Na początku sama ukleja, tak się gotowało, ale teraz trochę poskracałem przypony.
Obciążyłem bardziej zestaw, żeby szybciej spadał na dno. I coś tam innego niż ukleja wchodzi. Jak na razie jest to wielkość bryloczków do kluczy, ale jest. Tak małe weszły, że się nawet już zapiąć nie chcą.
Ale tutaj i tak bardziej na wakacjach rzucałem na włos normalnie pelet 12 mm.
No.
To akurat z małym byłem, nie zdążyłem wędki złapać. Takie walnięcie, nie wiem, czy to jakiś kleń duży, czy co, ale kurde. Co to było? Ale woda strasznie opadła, wczoraj była dużo wyższa.
Tak?
No, dobre 30 cm spadła.
O. Bez odkładania biorą. Potężna. Wszystko takie małe.
Chyba jakiś drapieżnik tam wszedł. Młodzieży się zebrało. Coś tam na nią poluje. Ruch taki nad wodą, że nie ma gdzie siku zrobić. Ciepło się zrobiło, to amatorzy lasów powychodzili z domów. Może w telewizji nie leci nic ciekawego, dlatego tak wszyscy nad wodę ciągną. Ale na rybach jak na razie jestem sam. Był tu jeden kolega, ale się zwinął. Chyba nic u niego nie brało z tego, co widziałem. A u mnie same przedszkolaki. Cały czas. Już trochę mniej, bo tak jak wrzucałem, to już z opadu waliły. A chyba faktycznie coś tam, jakiś drapieżnik pływa i je trochę przegania. Bo spadnie, poleży i wtedy weźmie. Znowu ktoś przyjechał. Cisza i spokój. No. Piknik zrobię. Dobry. Maleństwo. Głównie ukleja, nie? Ciężko się przebić. A jak już się przebije, to mały krąb, także <laughs> nic lepszego. To jest chyba za słonecznie. No. Siedzi pewnie coś małego. Kolejkę zajmuje. A nie. Jednak nie.
Tak, 141. 141N dokładnie. Znowu wzięła kolejkę, zajmuje. Co to jest za ukleja? Fleja.
Czemu ja nie wyrzuciłem do kosza? Do siatki? Jeszcze parę rzutów i kończymy. No tyle maleństwa dzisiaj napałem. Aby, maluciunkie. No ale zabawa była. Można powiedzieć, że prawie wypocząłem. Wszystkie wracają do wody. Uciekajcie. No nie chcą. Na dzisiaj koniec wędkowania. Do następnego. Cześć.